Siemano, siemano, w dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta, nowa gierka. I zauważyłem taki domek. I widzicie? On jest cały pusty. Jakieś czarne bloki są. Nie wiem, co to jest, ale ja nie chcę. Lepsze jest co innego, ale poczekaj. Może zniszczę kilka. Ja no musimy tu wszystko zniszczyć, bo tu się nie da grać. Się nie da grać, ludzie. Dobra. Idziemy. I niszczymy. O kurde, trochę źle zniszczyłem, ale co tam? Przecież można naprawić. Pocz. Bierzemy szkło, naprawiamy. Sigma, Sigma. Dobra, musimy zniszczyć tam czarne coś, bo tu jest niefajne to czarne. Musimy to jakimiś fajnymi blokami naprawić. Dlatego bierzemy bloki i Sigma. Dobra, bierzemy. O, żeby nie widzieć, żeby widzieć w ciemności. Nie widzieć, nie widzieć w ciemności. Dobra, widzieć w ciemności. Poczekajcie, widzowie. Dobra. Bierzemy ekwipunek, szukamy. Szukamy pochodnie, też sobie weźmiemy. I lecimy, stawiamy pochodnie i będzie fajnie. Dobra, Sigma, Sigma, Sigma. Jeszcze tu sobie poniszczymy trochę rzeczy i będzie jeszcze lepiej. Dobra. Widzowie. Dobra, widzowie, poczekajcie, bo nieważne. Dobra, musimy tu lepiej zrobić i żeby tu było ładnie, bo trochę tu jest. O, nagrywam film. Dobra, ten. Stawiamy sobie deski. Poczekaj. Dobra, stawiamy deski, zaraz stawimy, tylko wujek mi ten wchodzi cały czas i przeszkadza mi w filmie, że nagrywam. Jo, jak będzie z live'ami. Dobra, nieważne. Teraz będziemy mikstura, żebym lepiej widział. Nie wiem, po co to daję, ale przyda się. Dekorujemy nasz domek i będzie fajnie. Dlatego bierzemy różne rzeczy i dekorujemy nasz domek. Poczta głosowa przyszła. Dobra, nie.
Bo to nieważne. Dobra, niszczymy, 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 stawiamy. Ciekawe, jak dach zrobimy, jeszcze nie wiem. Jeszcze na to nie wpadłem, ale poczekajcie. Zróbmy już sobie tak, no wiecie. Ej, nawet ładnie wychodzi. No nie mówcie, że nie, to nawet ładnie wychodzi. Nieźle. To nie jest takie złe. No, nawet nieźle. Nie no, to już mi fajnie wychodzi. Jakbym jeszcze miał budować cały dom, to już by mi nie fajnie wyszło. A nieważne. Dobra, no ten. Poczekajcie, bo się zagapiłem na coś. Ale tak gram, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam autogranie, nie wiem. Dobra. Te deski już ładnie pasują, tylko są takie... Pasowałyby do tego koloru, co są te inne deski, ale spoko. Te deski też są spoko. Nie mówię, że nie, nawet ładne. Ok, niszczymy i wszystko mamy. Gotowe. No i teraz jeszcze te czarne bloki zniszczyć, bo... Uuu, takie coś to musi być. Ale nie. To było ładne, ale myślę, że nie. Już fajne te deski, ale to by było ładne. To by już było ładne. Nie mówię, że nie. Ale to już jest fajne. Dobra. Sorry, nucę sobie coś. Śpiewam sobie. <laughs> Nie śpiewam, tylko nieważne. Chyba każdy tak robi. Nie każdy, ale nieważne! Mówię cały czas nieważne. Bro. XD. Musimy nadal to poprawić, tylko ciężko trochę. Bo ten domek... Czemu mówię ciężko, jak to jest łatwe? Ja jestem nienormalny, dobra. Szukamy jakichś bloków, że crafting table. No szukamy bloków, jakiś crafting table lub inne rzeczy. Ale jakby ktoś powiedział, że nie będzie Robloxa, Roblox zawsze będzie. Nigdy nie skończę z Robloxem. Roblox to moja ulubiona gra i normalnie cały czas muszę. Bo Roblox chyba, że mnie zbanują i... No wiecie. No to jak Stawiam sobie taki elegancki stolik dla Sigma gościów. Jeśli zasubskrybujesz, możesz usiąść na eleganckim stoliku i będziesz mieć będziesz najlepszym Sigmą i w szkole będą cię chwalić, że zjadłeś, nie wiem, kartę kredytową? Tak! Kartę kredytową. Ale muszę zapłacić komuś, Dobra, ty chcesz kartę kredytową? Bo tobie miałem zapłacić. Nie, tobie nie. Tobie nie miałem zapłacić. Dobra, to płacimy komuś, że buduję mu dom. I płacę ci, że buduję ci dom, dobrze? Zapłacę ci kartą kredytową, że buduję ci dom, dobrze? Nie chcesz? No, płacę ci, że ci buduję dom, to jest normalne. Kurde, już ten efekt mi spada, ale nieważne. Dobra. Widzowie, co tam jeszcze mam w tym domku zrobić? No chyba pochodnie postawić. No i to chyba tyle. Więc coś jeszcze postawić? No drzwi jeszcze jakieś by się przydały. Nie wiem. Te są ładne, te są ładne. Dobra. I pyk. To chyba wszystko. To chyba wszystko w tym odcinku. Fajny dom zbudowaliśmy. Nara!